Tak wygląda jedno z ważniejszych zdjęć zrobionych podczas drugiej wojny światowej. Dla Rosjan z całą pewnością najważniejsze. Fotografia ta jest obecna w każdym podręczniku do historii. I nic dziwnego, bo w końcu symbolicznie przedstawia zdobycie Berlina przez Armię Czerwoną oraz przez Polaków i zbliżający się koniec drugiej wojny światowej w Europie. Tylko czy na pewno tak wyglądało to zdjęcie? Cóż, okazuje się, że zostało sfałszowane, o czym podręczniki już zazwyczaj nie informują. Dla porównania, tak wygląda oryginał zrobiony trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jednak wróćmy do wyretuszowanej wersji opublikowanej trzynastego maja w czasopiśmie Ogoniok, bo następnie ta wersja zagościła w dziesiątkach innych gazet czy na znaczkach pocztowych, czy w końcu w podręcznikach do historii. Co zostało zmienione? Cóż, spójrzmy na tego żołnierza. Otóż okazuje się, że nie ma on ani jednego zegarka na ręce, a na oryginalnym ma aż dwa. Został zwiększony kontrast oraz dodany dym w tle, tak dla zwiększenia dramaturgii. Jednak to właśnie z punktu historycznego usunięcie zegarków jest najbardziej istotne i przy okazji najbardziej kontrowersyjne. Dlaczego? I jaki był powód poddania fotografii aż takiej cenzurze? Ja jestem Marcin i aby zrozumieć historię tego zdjęcia, musimy się cofnąć do ostatnich dni drugiej wojny światowej w Europie. W tym momencie Reichstag był postrzegany przez Sowietów jako najważniejszy budynek w nazistowskich Niemczech. Zdobycie go oznaczałoby symboliczne zakończenie wojny. Cóż, wtedy i tak zbliżała się ona już do końca, więc Stalin zaczął wywierać nacisk na dowódców, aby zdobyli najważniejszy niemiecki budynek pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli akurat w święto pracy. I właśnie w tym dniu dwa sowieckie samoloty zrzuciły kilka flag Z S R R na dach i tak już naprawdę zniszczonego Reichstagu. I pewnie teraz myślicie sobie, że któraś z tych flag zawisła właśnie na ikonicznym zdjęciu. Niestety nie było aż tak łatwo i aż tak kolorowo. Pierwszą flagę zawiesił żołnierz Armii Czerwonej Koszkarbajew i miało to miejsce trzydziestego kwietnia. Niestety było zbyt ciemno na fotografowanie. Kolejnego dnia flagi już nie było. Niemcy postanowili ją zdjąć. Pełną kontrolę nad gmachem parlamentu Sowieci zdobyli dopiero drugiego maja. I właśnie w ten dzień fotograf Haudej przywiózł swoją flagę. Co ciekawe, była ona zrobiona podobno z trzech obrusów i została uszyta przez jego ojca i przywieziona aż z Moskwy. Wszedł do budynku i przekazał ją pierwszym żołnierzom, których spotkał w środku. A następnie powiedział im, żeby powiesili flagę, a wtedy on zrobi zdjęcie. Powieszenia flagi podjął się Aleksiej Kowalow, a towarzyszyło mu trzech innych żołnierzy. I to właśnie on trzyma sztandar na ikonicznej już fotografii wykonanej przez towarzysza Haudeja aparatem Leica trzy. Co ciekawe, podczas tej sesji powstało aż trzydzieści sześć zdjęć i zostało wybrane tylko jedno, które zapamiętała historia. Sowiecki fotograf mocno inspirował się na zdjęciu zrobionym po zdobyciu Iwo Jimy, czyli japońskiej wyspy przez Amerykanów. I co ciekawe, z tą historią wiąże się również mit. Niektórzy myślą, że przedstawia ona rzeczywisty moment wbicia pierwszego sztandaru.
Tylko że zdjęcie przedstawia drugą flagę, która została umieszczona na wyspie. Wiem, co sobie teraz myślicie, ci Amerykanie to naprawdę mocno podkręcili historię. W końcu ikoniczną stworzyli fotografię, która przedstawia wbicie drugiego sztandaru. Pierwsza już nie jest aż tak rozpoznawalna. Tylko wiecie co? To jest naprawdę żadna manipulacja przy tym, co zrobili Sowieci. Zamiast Kowalewa zostało podane nazwisko Gruzina, gdyż sam Stalin chciał, aby to właśnie jego rodak wieszał flagę, a nie Ukrainiec. A skoro towarzysz Stalin tak chciał, to wiadomo, musiało tak być. Sam Aleksiej pod presją N K W D musiał utrzymać w tajemnicy, że to tak naprawdę on wieszał flagę. Fotograf zdjęcia również nie był znany, gdyż jeszcze wyjawiłby on tożsamość żołnierzy. Dlatego oficjalnie fotografię uznano za anonimową. W przeciwnym wypadku obaj musieliby się pożegnać nie tylko z Rosją, ale także z całym światem. Jednak wróćmy do samego tematu zegarków, bo to on jest w tej historii najciekawszy. Dlaczego żołnierz ma dwa zegarki, jeden na prawej ręce, drugi na lewej? Okazuje się, że cenzorzy z Telegraficznej Agencji Związku Radzieckiego wyretuszowali zdjęcie przed publikacją w czasopiśmie Ogonik, ponieważ jeden z żołnierzy miał na nadgarstkach dwa zegarki, co jest doskonale widoczne na porównaniu zdjęcia oryginalnego z ocenzurowanym. Ludzie mogliby pomyśleć, że jeden z nich został zrabowany poległemu żołnierzowi. Ale jak to? Armia Czerwona wyzwalająca Europę kradła zegarki? No właśnie. Zostało to ukazane w filmie Child czterdzieści cztery, powiedziałbym nawet, że zbyt prześmiewczo.
Lose the goddamn watches. What? Take them off. Stolen watches. They, they can't be seen.
Kradzież zegarków nie pasowała do oficjalnej wersji wydarzeń oraz do heroizmu i poświęcenia, jakiemu oddali się żołnierze. Nie było to zgodne z oficjalnym obrazem sowieckiego żołnierza, który był kreowany w społeczeństwie. To zdjęcie pokazuje nie tylko ikoniczny koniec wojny w Europie, wojny, która pochłonęła życie wielu żołnierzy i cywili, ale także działanie cenzury w Z S R R oraz prawdziwą moc tej cenzury i to, jak wiele informacji można ukryć. Szczególnie jeśli wszystkie czasopisma są centralnie kontrolowane. Tymczasem dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani historią, która się skrywa za niejednym zdjęciem. Jeżeli tak, możecie też na przykład wbić na grupę na Facebooku, do której link macie w opisie. Tam co nieco publikuję. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!